Dar Młodzieży jest najmłodszą jednostką w tej grupie pięciu żaglowców klasy A.
Komendant Daru Młodzieży kapitan Tadeusz Olechnowicz.
No i można powiedzieć, że to są nasze atuty. My jesteśmy bardzo dobrzy, szczególnie przy wiatrach o umiarkowanej sile. Tak by to można określić. Dar Młodzieży nie lubi zbyt silnych wiatrów, no, ze względu na <clears throat> dużą powierzchnię żagli, na wysokie maszty. Wygrywając ostatnie regaty, najbardziej, można powiedzieć tak po sportowemu, dołożyliśmy kolegom w ostatnim dniu, kiedy wiaterek był prawie niewidoczny. Była to bardzo mglista pogoda i ciągnęły jakimś sposobem najwyższe reje, a, a dolne nie były wypełnione żagle wiatrem. No jeśli chodzi o te regaty Sydney Liverpool, to jak już powiedziałem przedtem, <clears throat> nie jesteśmy bez szans, ale trudno typować zwycięzcę, a najtrudniej mówić o sobie. Jak powiedziałem jeszcze raz, atuty są duże po naszej stronie, statek jest najmłodszy i statek już jest powszechnie uważany za najszybszy.
Sail on, sail on, sail on, Nova Scotia. Sail on, sail on, there's still so much to see. New Scotland's voice carries on the wind, a spirit wild and free, and it calls to every native child who has ever known the sea. This land of ours, she can stand her ground with pride and majesty. And with every day this world goes through, she becomes a better place to be. She becomes the only place for me. Sail on, sail on, sail on, Nova Scotia. Sail on, sail on, there's still so much to see. The Highlands guard your Atlantic shores, and waves roll endlessly. The songs of seabirds fill the air as they